Oglądałem, to, to był chyba face to face i mhm. widziałem, jakie masz emocje do Tymka. E, nie, no musimy poruszyć ten temat. Chciałbyś z nim wyjść e, do klatki?
Znaczy to już jest, z tego co wiem, to nie odpowiedział na tamtą zaczepkę jakby, więc myślę, że on jest trochę naj, w innych sferach jakichś tam życiowych, niekoniecznie y, żeby się zmierzyć w oktagonie.
Nie, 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 nie.
Widziałem z tego też, y, że jakaś tam poleciała gównoburza później różnych lawina innych osób, które również były poszkodowane. Może spoko, że coś takiego wyszło, bo taka puszka Pandory się otworzyła, ludzie inni, którzy mieli jakieś problemy jeszcze z nim też y, zostali oczyszczeni w jakiś sposób wewnętrznie. I to myślę wystarczy, no. Ale ja jestem jak najbardziej otwarty na taki pojedynek, więc tam jak już y, niektóre numery jego, myślę, mogą zatrzymać się na liczniku, to myślę, że się nie szybko zgłosi do, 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 do takiej federacji.
I co, wtedy się odpalasz?
Nie mówię o nim, że jakby podejrzewam, że
Ale nie, ale mi chodzi, że jeżeli byście wy byli zestawieni, odpalasz się wtedy?
ja lubię, chciałbym mieć z kimś, z kim realny mam konflikt, y, następną walkę. Nie chciałbym tej walki mieć znowu z osobą, z którą tam nie mamy żadnego beefu, bo to mimo, że fajnie wyszła ostatnia nasza ta akcja z tym face to face'em, było bardzo tak y, mięsiwie, mimo że nie mieliśmy beefu. Nie wiem, czy też tak uważasz. Że było do, no podobno, podobno było dobrze, mimo tego, że się nie cisnęliśmy, to było mimo tego content był ciekawy.
Do mnie rozmawia, tak?
Co jest dosyć...
Y, jakbym cię słyszał, to by było git, stary, w ogóle nie wiem, co mówisz, ale tak, Smoła, proste, jasne.
To pod... Tak. No, także na drugą walkę wolałbym z kimś już, z kim rzeczywiście jest jakiś tam realny beef, no bo to zawsze się ciekawie ogląda i też moja motywacja byłaby o wiele większa do trenowania jeszcze bardziej, bo to zawsze jak kogoś się nie lubi, to mocniej można komuś tam jeszcze nawrzucać.
Ja w ogóle chciałem jeszcze w ogóle napomknąć na temat Tymka, stary, bo zapomniałem ci powiedzieć na face to face, że ja już dawno temu wybrałem sobie jego piosenkę do wyjścia i żeby nie było, że ja wychodzę, żeby ciebie denerwować bardziej. Ja już dawno wybrałem sobie jego numer, który mnie motywuje po prostu i chcę być zmotywowany.
Mi to pom... pom...
To żeby Smoła nie było, że chcę cię podkurwić. Nie, po prostu chcę być zmotywowany do walki.
Luz, luz. Mi to wręcz pomoże, myślę, jeszcze bardziej.
No i to, a, a ciebie może gdzieś tam jeszcze zmotywować tym bardziej.
Tak, tak.
Kurwa, wychodzi do Tymka, lejemy go, dobrze.
Powiem tobie, miły, że robiąc sparring ze Smołą, zajebiście mocno kopie.
Dobrze.
Chłop mocno kopie.
Dobrze.
Jesteś gotowy?